Cześć, witam Was cieplutko na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z projektem denko. Uzbierało mi się tutaj tyle oto produktów w takiej małej kolorowej reklamóweczce. Nie chciałabym, żeby taki filmik trwał bardzo długo, żebyście nie byli znudzeni i żebyście cokolwiek z niego zapamiętali. Także powiem Wam, czy produkty, które zużyłam, sprawdziły się u mnie, czy do nich powrócę, czy też nie. Pierwszy produkt to jest mydełko Dove z pompką do mycia rąk. Kremowy, bardzo fajny, nie wysusza skóry rąk, pozostawia bardzo ładny zapach Dove. Także jestem na tak, polecam. Następny produkt to jest L'Oreal, płyn micelarny oczyszczający do usuwania makijażu. Usuwa makijaż, koi skórę, nie wymaga pocierania. Ja bym się nie zgodziła, jest to produkt zbyt soft, zbyt delikatny jak dla mnie. Nie radził sobie z usunięciem makijażu oczu, musiałam wspomagać się olejkiem. 200 ml, też jak dla mnie niewydajny, zużyłam go przez około tydzień, w ciągu tygodnia, także zupełnie nie opłaca się go kupić. Na pewno nie powrócę do tego produktu. Dużo lepszy jest Garnier różowy 400 ml, który jest lepszy, także nie polecam go. Następny produkt to jest Ziaja i to jest tonik ogórkowy, który ma za zadanie odświeżyć twarz i nawilżyć, przeznaczony do każdego rodzaju cery. Działanie tego produktu na pewno nie jest najgorsze, ale mi przeszkadzał zapach. Jak dla mnie zapach ogórkowy, sztuczny, przypominał mi zapach takiego kleju roślinnego w tubce z dzieciństwa. Także zawsze jak używałam tego produktu, przypominał mi się klej roślinny do klejenia papieru. Także nie powrócę do tego produktu. Następna rzecz to Nivea. I to jest kremowy olejek pod prysznic, diamentowy blask, zapach białej kali. Bardzo fajny produkt, nawilża naszą skórę, pozostawia śliczny, delikatny zapach. Także ja lubię takie produkty do mycia z firmy Nivea. Polecam. Następnie L'Biotica Biowax. Jest to maska do włosów i ona nie zawiera parabenów, nie zawiera silikonów, SLS-ów, tylko jedynie naturalne oleje i ekstrakty z roślin. Bardzo fajne maski tego typu. Ja tą zużyłam, inną jeszcze mam w użytkowaniu.
Polecam, sprawdzają mi się. Włosy są właśnie takie odżywione, nawilżone, dobrze się rozczesują i ja kupuję te maseczki w promocji. Odżywka do włosów Garnier Ultra Doux z olejkiem z awokado i masłem karite. Pojemność 200 ml, zużyłam ją bardzo szybko, nawet nie zdążyłam zobaczyć, jakie ma działanie. Zapach bardzo ładny. Dziewczyny tutaj mówiły, wypowiadały się pozytywnie na temat tej odżywki. Dla mnie mało wydajna. Chciałam ją wypróbować, ale nie sprawdziła się jakoś za bardzo u mnie. Wolę takie odżywki z Biowaxu lub inne. Także nie powrócę do tego. Następnie krem do twarzy i to jest firma Amincer Pharma Botuline Gold. I to jest modelujący krem na dzień i na noc Laser Lift. Całodobowa pielęgnacja skóry. Ja używałam pod makijaż i tutaj jest napisane, że aplikowany rano i wieczorem dostarcza aktywnych składników, starając się rozluźnić mięśnie twarzy i uzupełnić ubytki kolagenu. Przeznaczony do skóry z wyraźnymi zmarszczkami. Powiem tak, jeżeli chodzi o nawilżenie skóry, dostarczenie jej jakichś tam składników odżywczych, na pewno tak, co związane jest ze zmniejszeniem zmarszczek, no również tak, ale jeżeli taki krem ma nam rozluźnić mięśnie twarzy, to nie wiem, w jaki sposób on ma nam to zrobić. Także rozluźnienie mięśni twarzy to na pewno jest joga twarzy, masaż i ćwiczenia. One nam właśnie rozluźnią mięśnie twarzy, a taki kremik fajny jest, delikatny, bardzo ładny zapach pod makijaż. Także na pewno wrócę do tego kremu, bardzo fajnie się u mnie sprawdził. Następny produkt to jest Vichy i to jest dezodorant antyperspirant w kulce. Zapach bardzo ładny, jest to moje jakieś trzecie opakowanie, ale powiem Wam, że ten produkt nie jest wart swojej ceny. Gdyby był tańszy, to pewnie bym jeszcze do niego wracała. W tej chwili już powiedziałam sobie kategorycznie nie, są lepsze produkty i bardziej działające. Tutaj jest napisane, że jest to 48-godzinna skuteczność działania przeciw poceniu.
Ja uważam, że dezodorant antyperspirant, który zrobiłam sobie naturalny sama dla siebie i o którym mówiłam w poprzednim filmiku, jest skuteczniejszy od Vichy. Także uwierzcie mi, naturalny dezodorant skuteczniejszy od dezodorantu Vichy i dużo tańszy. Także nie wrócę do tego produktu. Ciekawa jestem, jakie jest Wasze zdanie. Czy używałyście antyperspirantu Vichy i co o nim sądzicie? Jeśli chodzi o dezodorant, to mam tutaj jeszcze dezodorant w sztyfcie i to jest Lady Speed Stick i to jest forma żelowa. Bardzo fajny dezodorant, bardzo ładny zapach, skuteczny i myślę, że za cenę 5 zł jest dużo lepszy niż Vichy. Także polecam. Jeśli chodzi o dezodoranty, mam tu jeszcze, uchowała mi się taka buteleczka dezodorantu, antyperspirantu, 48 godzin działania, zapach bardzo ładny. Ja już takich dezodorantów nie będę kupowała wcale. Jako dezodorant fajny w sumie był, zapach dobry, ale już takich na pewno nie będę kupowała. Ostatnio już Wam też pokazywałam w związku z farbowaniem moich włosów coś takiego. To jest farba L'Oreal, kupiona w sklepie profesjonalnym fryzjerskim i to jest kolor 4,3 kasztanowy brąz. To jest ampułka do zamknięcia łuski włosa i do tego jeszcze, do tego zestawu jest woda utleniona. Ja już pozbywam się tego opakowania. Dwa razy farbowałam włosy taką farbą u siebie w domu sama. I jak wspominałam, mam już coraz więcej siwych odrostów, siwych włosów i będę chciała zapytać się u fryzjera, co zrobić, czy może rozjaśnić kolor troszkę, żeby te odrosty nie były tak bardzo widoczne. Wiadomo, że jak ma się ciemniejsze włosy i jasne odrosty, no to bardzo nieładnie to wygląda. Także tak, nie wiem, czy użyję tej farby w tym kolorze ponownie. Następnie mam jeszcze maskarę. Maskara z Lovely, żółta, Pump Up, która ma za zadanie podkręcić, unieść nasze rzęsy. Silikonowa szczoteczka w kształcie banana. Bardzo fajna, bardzo tania maskara, także polecam. To już moje któreś tam opakowanie jest i na pewno do tego powrócę jeszcze. Mam tu jeszcze serum. Serum biomimetyczne AVA, 100% działania przeciw zmarszczkom mimicznym.
Tu jest, to już mi się rozleciało to opakowanie. Mam jeszcze tutaj parę kropelek. To jest serum z pipetką. Ono ma wręcz brzydki zapach, nieładny. Działania nie zobaczyłam żadnego. Gdy stosowałam to serum, to chciałam, żeby się jak najszybciej skończyło, ponieważ nie widziałam przyjemności jego stosowania i nie widziałam żadnego działania, także nie wiem, jak dla mnie to nie powrócę do tego produktu, także jestem na nie. I ostatnia rzecz, nie, przedostatnia rzecz to są perfumy Lacosta i ja kupiłam na stronie Perfumy Perfumeria. To akurat jest bez korka, był to tester. Bardzo ładne perfumy, które tak otulają, zostawiają taką nutkę, rozwijają się z czasem. Śliczne, na pewno powrócę do nich. I ostatnia, tak, ostatnia już rzecz to jest, tak, pokażę, to jest baza utrwalająca podcienie, firma Dax Cosmetics Kashmir. I tu jest pusty taki pojemniczek, zupełnie zużyty do dna. Także dobrze, że nie wyrzucam jakiejś wyschniętej bazy, tylko zużyty pojemniczek. Bardzo fajna baza, kosztowała około 19 zł, bo właśnie sobie teraz kupiłam w Rossmannie następną. Spisuje się dobrze, przedłuża trwałość cieni na powiece. A ja mam problem właśnie z utrzymywaniem się cieni na powiece. Ona się dobrze spisuje i spisuje się jeszcze baza z Avonu, także również polecam za 10 zł. To by było wszystko. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie. Jeżeli miałyście któryś z tych produktów, dajcie znać, napiszcie, czy u Was się sprawdził, czy też nie. Żegnam się z Wami, do następnego, pa!